Ziemaneska, witam was w Igrzyskach Śmierci. Ponieważ zabijania simów nigdy za wiele. Losowanie numer trzy, gdzie technicznie rzecz biorąc dziesiątka by przeszła, ale stwierdziłam, że wyzwanie numer dziesięć przy takich kondycjach byłoby absolutnym koszmarem, więc losujemy coś innego i jedynka niestety była i... Mm, siódemka to nie jest coś, na co liczyłam, ponieważ siódemka to jest Idą mrozy i to wcale nie jest szybkie wyzwanie, ale cóż. Wyposażenie: lodówka, blat, prysznic, toaleta, wiszący telewizor, składany fotel, śmietnik osiedlowego życia, ponieważ nie przechowuje śmieci. Standardowo Max Motives, trzeba usunąć dach i ustawić podłogę tak, żeby cały czas było zimno i padał śnieg. I jedynym bezpiecznym miejscem ma być odgrodzona kabina prysznicowa. Mają nie umrzeć z głodu, ponieważ wiecie, jak zamarzają, to się wszystkie te spadają potrzeby, aż się nie odmrożą, bądź choroby wywołanej przez mróz. No i te same zasady odnośnie głodu, co w każdym innym wyzwaniu. Obio. I nasze świnki morskie już są gotowe. Specjalnie postawiłam telewizor tak, żeby nie bardzo siedzieli jednocześnie na fotelu, ale nie wiem, czy nie trzeba będzie zmodyfikować tego na przyszłe wyzwanie, czy to i tak nie jest zbyt wredne, żeby tak, wiecie, utrudniać im życie, ale z drugiej strony kto jej broni siedzieć na kiblu i oglądać? Albo na fotelu i tak po prostu z-, ze skosu. Zobaczmy, żeby coś było widać. O, jestem sobie simem, o, siadam gdzieś tu, pewnie mam głowę, o tak cofnę, żeby nie... O, chyba przewaliłam w ścianę. No teraz jak wyłączyła, to na pewno nie zobaczę, ale może jakbyś z łaski swojej, nie wiem, na stąd patrzę, ale odpaliła. Dziękuję. No to widzę bez problemu, wydziwia baba. W każdym razie będzie taki moment, że jak oni zaczną zamarzać, że wtedy higienę dajemy na pięćdziesiąt procent, to muszę w końcu dodać do, do zasad. Dlatego, że oni potem bardzo długo, skoro nie mają jak się spocić, nie idą pod ten prysznic, ergo strasznie marzną i tak no nie bardzo ich mózg działa, że ej, możemy tam pójść i będzie tam cieplej, więc trzeba jakoś tak dopomóc tym kretynom. Hu, hu, ha, hu, hu, ha. Nasza zima zła, my się zimy nie boimy, w dresach po śniegu <laughs> chodzimy. Niech nauczkę ma, zginę sobie <laughs> ja. Chciałabym wierzyć, że ona tu przeżyje. Że dostała po prostu, wiecie, kartę wyjdź bezpłatnie z więzienia i ona teraz jest L L trzy dwa zero i ona wygrywa to wyzwanie. Oho, gra się zacięła, zamarzają. No ona już zamarzła, więc poczekamy, aż jeszcze jego złapie i zaciągniemy. Ej, on poszedł! Ej, to jednak nic nie robi, jak on jest dwieście I Q. On przecież nie miał aż takiego... Czy ty jesteś jakiś taki mega higieniczny? Jesteś... Ej, on jest niechlujny, as nie powiem co, a, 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 a poszedł i się ogarnął. Ej, weź ty kobieto. Twoje szanse tak trochę... O, marnieją, dobra, poszła. Nieważne. Ogarnęła się sama, ja nic nie muszę robić. Ale no to marnie wygląda. Ona wolniej zareagowała, ona wolniej się ogarnia z jedzeniem. On tutaj teraz ma kryzys wieku średniego i... Wiecie, dawno nie doznał dotyku kobiety, więc teraz będzie tak merdać te kanapeczki, jakby to jest najbliżej, <laughs> najbliżej kobiety, jak mógł się znaleźć, czyli po prostu idąc do kuchni samemu się, wiecie, cosplayując jako <laughs> kobieta w P R L-u. Ziemniak, jak ty to robisz, że jesteś taka niezabawna? No nie wiem, z tym się trzeba było urodzić. <laughs> Ale ona, widzę, tak cały czas zachodzi tutaj do środka. Zastanawia mnie to bardzo, że ona tak się zachodzi, tak wchodzi, ale, ale on znowu się wykąpał. O, on sobie chyba nie daje w kaszę dmuchać, on ma takie, nie dzisiaj, żoneczko, kanapeczko, już <laughs> znowu. Ale zjadł. Bo ona jeszcze nie poszła, a on, mimo iż jest zimno, on nie marznie, a dach ma ustawiony, no to dosłownie to jest wszystko tak samo. On też już zamarzł. No to już nie jest najlepiej. Czy on znowu pójdzie się umyć? Proszę, powiedz mi, że pójdziesz się umyć, że ty się okaże dwieście I Q. Bo ona śmierdzi bardziej i jeszcze do niej nie dotarło, że wypadałoby coś zrobić ze swoim życiem. Ale to w sumie tak jak ja. Śmierdzę i też mi nie przychodzi do głowy, że wypadałoby umyć stopy. Ale nie, ona się umyła, on też. Potem mówię, on dużo... na dużo wyższym poziomie higieny systemicznej, bo on jest niechlujny. On jest niechlujny, a mimo to go ciągnie jakoś tak mocno do tego kąpania. Czy to ma coś wspólnego z na przykład hobby? Bo on jest fitnessiarą definitywną. Nie wiem. Ej, aut- autentycznie nie wiem, jak zareagować w tej chwili. Coś musi być takiego, co sprawia, że on reaguje dużo szybciej na ten prysznic, dzięki czemu on na pewno kupił sobie sporo czasu, bo ona chyba do tej pory dwa razy była pod prysznicem, on był trzy. I to zrobi różnicę naprawdę w czasie, jeśli on będzie o pozostałe potrzeby dbać. Tak samo jak kupowanie gier na Instant Gaming robi różnicę. Dzisiaj jednym z tych randomowych razów, gdzie opowiadam o grach, które ja lubię poza kanałem, przedstawiam wam gry z serii Neptunia. W rewelacyjnej cenie są obecnie dwie najnowsze instalacje, czyli Neptunia Virtual Stars i Neptunia versus Senran Kagura, a że ja Senran Kagurę również ogrywam i uwielbiam, to połączenie jest idealne. Jeśli wolicie bardziej puzzle, to Catherine Classic w rewelacyjnej cenie. I widzę, że szykuje się w końcu na P C ta Catherine Full Body, więc można sobie ustawić przypomnienie, żeby dostać informację, jak tylko gra będzie dostępna do kupienia na Instant Gaming. Coś cięższego, coś bardziej w stronę jakichś Dark Soulsów, no to Code Vein, który swoją drogą pojawił się ze dwa razy na streamie. I ty mi bekasz, jak ja sponsora próbuję nagrywać?
Mam.
Jeśli któraś z tych gier was zainteresowała, albo chcecie sami przeszukać dostępne promocje, to link afiliacyjny znajdziecie w opisie. I czas wracać. Oho, o, o, a... Jakim prawem on zamarzł pierwszy? Nie wierzę. Chociaż może ona wcześniej zamarzła, ale ja po prostu nie ogarnęłam.
A few moments later.
Może sok? Bo on też pił, nim go zamroził, ale wiecie, on przynajmniej zamarz... Chociaż, co jest lepsze? Zamarznąć tak blisko kibla, że jak ci ktoś tak pip, pchnie to, że możesz sobie rozbić szczękę o, o cuda tej muszli, czy zamarznąć z ryjem w ścianie basically, przytulając się do śmietnika. Śmietniku, my beloved. <laughs> Śmietniku z osiedlowego życia, my beloved. Śmietniku z osiedlowego życia, bo nie przechowuję śmieci, my beloved. <laughs> Kocham.
Two hours later.
Ona jest bardziej głodna i obydwoje są śmierdzący, więc idą się umyć. To ich jako tako rozgrzeje niewiele, ale nadal jakby najlepsze, co jemu by się mogło teraz trafić, Jak on by usnął pod... O! Jakim cudem on się rozgrzał? Chyba to, że po prostu spędził tę chwilę tutaj po prysznicu. Jak wiecie, nie chcę wchodzić w takie rzeczy typu, że o tak, pa para od ciepłego prysznica utrzymała się w pomieszczeniu i w ogóle, ale myślę, że może szansa na to, że on miał teraz tę animację płaczu tutaj, w tym pomieszczeniu zamkniętym sprawiło, że on się dał radę odmrozić. Oho, ona zaczęła się kąpać, ale się nie wykąpała, bo kaszlnęła. Też jest szansa, że może ją jakoś kupić, no bo się zaczęła, wiecie, trochę rozgrzewać i zaczęła kaszleć i teraz jakby na przykład znowu jakbyś kaszlnęła. Ale w każdym razie to, do czego kontynuowałam, zanim on mi bezczelnie przerwał odmrożeniem się, to jest to, że najlepsze, co oni mogliby zrobić, to wziąć prysznic na jakimś takim mega wyczerpaniu i usnąć na stojąco tam, bez za mało chyba miejsca, żeby padli na, na łeb, na szyję, ale jakby się zatrzymali właśnie na to spanie, to myślę, że to jest jakby naprawdę saving grace. Ja może się zacznę kręcić, tak żeby ta kamera nie była taka statyczna, wiecie. K- kamera z drona. <laughs> Kamera z drona.
One operation later.
Teresa, ej, Teresa powraca do zdrowia. I zamarzła. Zmroziło ją z tej radości. I znowu ona, ona ma coś do tego śmietnika i to siebie ciągnie. <gasps> Czy ona teraz się liczy, że jest tak jakby w pomieszczeniu? Bo technicznie rzecz biorąc, tak trochę jest. Technicznie rzecz... Dobra, już... O, przez chwilę była. Co coś zmieni w naszym życiu? Bo była tak trochę, no kurde, no.
Later.
Ona pada. Ona pa... Teresa, no. Teresa, ja ci tak kibi... Teresa? <gasps> Teresa! <laughs> Teresa po raz kolejny wywinęła się szponą Thanosa czy coś. Bardziej to w sumie ziemniakosa, ale skubana naprawdę balansuje na krawędzi. Ale jeśli jego teraz by zmroziło na dłużej, dla niej jest szansa, tylko ona za mało je. A jak ją, jak, nawet jak ją na chwilę zmrozi, to chwilowe zmrożenie zdejmuje trochę statystyk. Teresa... Teresa, nie sraj, tylko żryj! Ej, on jest jakiś taki bardziej ogarnięty, bo sobie płatuszki zrobi i w ogóle, a to nawet teraz żarcia nie zrobił jakiegoś takiego konkretnego. Tylko piwsko wiecznie chleje, albo grzebie w tej lodówce, jak palcem w nosie. Górnik, co złoto znalazł. O, no i mówiłam! Mówiłam, widzieliście jak, jak spadają, jak, jak się ten też tylko gruchnęła w ziemię. U, Teresa, Teresa. Pff. Teresa! A myśmy ci tak kibicowali! Ty... Ty tempa dzido skończona. Jesteś, jesteś z siebie zadowolony? No bardzo widzę. <laughs> Ale dobra, to jest nasz pierwszy oficjalny czempion. Bo w podróżach byli tylko trzej simowie, tak jak był jeden odcinek więcej, musieliśmy jednego wskrzeszać. Czy dupą się odwrócił? Ta najlepiej. Najlepiej, spróbuj się obrócić jeszcze raz, jak ja się obrócę w twoją stronę, to pogadamy inaczej. Na ten moment mamy w końcu jednego, jedynego, najsilniejszego, tego wiecie, tak z, z rodziny, co nie? W sumie to by było ciekawe, gdyby zrobić coś takiego kiedyś z rodzinami. Ale Ziemniak może nie zapędzaj, bo, bo nawet, nawet tego nie umiesz skończyć, więc zanim będziesz robić jakieś alter wersję tego, to...
Ja wam dziękuję <laughs> za lajki, znacie, znacie ten deal. Dziękuję również moim na zimno odporniejącym, śmiercią żony się nie przejmującym, kanapeczki świetnie merdającym i w ogóle często pod prysznic chodzącym, żeby nie być bardzo śmierdzącym, <laughs> wspierającym. I do ziemniaczenia. Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>